Energia, praca, miłość. Trzy główne filary ludzkiej egzystencji. Kolumny świątyni życia, której zarówno podstawą, fundamentem, stylobatem, jak i zwieńczeniem, belkowaniem, architrawem jest sen. To jest i staje się coraz bardziej oczywiste i jasne jak słońce. Jakość życia i rozwoju jednostki, ale i społeczeństw należy opierać na tym schemacie. Z tych trzech filarów, rzecz jasna, najważniejsza jest miłość. Ta jednak niepoparta pracą nie przetrwa. Praca pozbawiona energii nie potrwa długo, a jej wartość nie wzrośnie. Czymże jest nadmiar energii w obliczu braku miłości? Jakie znaczenie bez niej ma praca? Czysta energia bez ujścia nie będzie twórczą, a destrukcyjną siłą. Jest to pięknie sprzężony i powiązany ze sobą system zależności, który jeśli odpowiednio zoptymalizowany, gwarantuje godne, udane i uczynne życie. Sen zapewnia uzupełnienie podstawowego źródła energii życiowej. Na ten aspekt składa się wiele rzeczy. Ogólnie można zawrzeć w tym temacie zagadnienia takie jak zdrowie, witalność, siła, wytrzymałość, wydolność, kondycja, sprawność, forma, mobilność, wigor, potencjał. Potencja. To korzeń istoty ludzkiej. Należy go wzmacniać. Tego dnia uplasowałem swój maksymalny udźwig w przysiadzie przednim na poziomie 90 kg przy obecnej masie 85 kg. To dopiero początek wydobycia z siebie pokładów siły celem wzmocnienia ogólnego i długowieczności.